Witam serdecznie na kanale Gazetki i Promocje, gdzie codziennie znaleźć można najlepsze okazje ulubionych sklepów Polaków. To znaczy, w zasadzie chciałem powiedzieć, że okazje te znajdziecie w tych sklepach, a na kanale Gazetki i Promocje znajdziecie informacje o tych okazjach. Tak to chyba wygląda precyzyjniej. Niemniej jednak, jeżeli odważycie się Państwo wcisnąć przycisk subskrybuj, oczom Waszym ukazać się może wielki świat rabatów i promocji, które codziennie i od święta przewijają się w naszych filmach. Najodważniejsi za to zapewne uzupełnią subskrypcję o wciśnięcie dzwoneczka, a to może oznaczać, że gdy tylko pojawi się interesująca pozycja w jakimś świetnym sklepie, to dyskretnie, aczkolwiek zdecydowanie zostaniecie Państwo o tym poinformowani. Tak to mniej więcej działa, dlatego zachęcam właśnie do subskrybowania, a każdego subskrybenta serdecznie pozdrawiam. Istotą sprawy bowiem jest, aby robiąc codzienne zakupy wydać jak najmniej, a kupić jak najwięcej, albo przynajmniej kupić produkty o wyższej jakości niż nabylibyśmy, nie mając pojęcia o możliwościach, jakie dają nam okazjonalne promocje w naszych ulubionych sklepach. Pamiętajmy też o wszelkich dodatkowych korzyściach wynikających z korzystania z różnego rodzaju programów partnerskich, kart promocyjnych czy aplikacji. Zazwyczaj dla tych grup klientów czeka jeszcze więcej rabatów i jeszcze więcej okazji oraz dodatkowe usługi, które nierzadko powiązane są z tego typu programami. Skoro mamy wszystko wyjaśnione, to mi pozostało tylko życzyć Państwu udanych zakupów, a także mieć nadzieję, że będą one dla Państwa satysfakcjonujące i przyniosą wiele radości. Dziękuję też za wizytę na kanale Gazetki i Promocje i zapraszam w przyszłości po kolejne rabaty i kolejne promocje. Zatem miłego dnia i do usłyszenia.